Witaj, jestem szaman Sza. Opowiem Wam o energii drzew dla poszczególnych znaków zodiaku. Strzelec, jarzębina. Strzelec to nie tylko ogromne poczucie humoru i zamiłowanie do podróży, to także dążenie do wewnętrznego rozwoju, do trafienia na właściwego nauczyciela i wędrowanie duchową ścieżką. Dlatego, jeżeli urodziłeś się w tym znaku, to pomocna może okazać się jarzębina. Dzięki niej twoje medytacje będą skuteczniejsze i łatwiejsze. Pokażę ci te drogi, które dla ciebie będą najodpowiedniejsze. Intensywnie medytując w cieniu jej gałęzi, możesz stać się skutecznym wróżbitą. Gdy właśnie to drzewo patronuje prognozowaniu. Nie zatracisz przy tym swojego naturalnego optymizmu, gdyż drzewo tak poważnego działania ma w sobie dużo piękna i lekkości. Śliczne owoce, z których dziewczęta robią sobie korale, przypominają, że wartość życia musimy odnaleźć nie w astralnych wędrówkach, lecz tu i teraz w urokach codziennego, materialnego istnienia.